Cześć, jestem Khaki, witam Was w Gry Fabularne T V w nieco nowej odsłonie. E, używam e, Blue Boxa. E, jest to eksperyment, zobaczymy, jak wyjdzie. A dzisiaj chciałem pomówić o innym eksperymencie, który miał miejsce na Khakonie i który również wyszedł. Mam nadzieję, że eksperyment z Blue Boxem wyjdzie równie dobrze jak eksperyment z Evernightem. Przypomnę, Evernight jest to wydany przez wydawnictwo Gramel kampania, którą można rozegrać na mechanice Savage Worlds, ale nie tylko. Kampania w świecie fantasy, którą według moich wstępnych obliczeń, jak sobie ją czytałem, wychodzi to jest jakieś między dziesięć a naście scenariuszy, czyli jakieś sześćdziesiąt godzin, sześćdziesiąt godzin grania. Ja postanowiłem zrobić to w trzy godziny. Udało się to zrobić w dokładnie dwie godziny i czterdzieści pięć minut. Tak więc pełen sukces. Miałem pewne obawy dotyczące tej kampanii. Głównie dwie obawy, które udało mi się tym eksperymentem rozwiać. Od tych obaw oczywiście zależał sukces tego eksperymentu. Po pierwsze, obawiałem się, że, że nie będzie to R P G, że nie będzie tam odgrywania roli, że nie będzie tych wszystkich elementów, które składają się na, na R P G, czyli gracze i mistrz gry, którzy wspólnie tworzą postacie oraz scenariusz w jakiejś konwencji. I ten scenariusz i, i postacie spotykają się w jednym miejscu podczas przygody, która jest rozgrywana. Scenariusz jest realizowany, a postacie odciskają piętno na tej, na tej zaplanowanej przez mistrza gry przygodzie. I obawą moją było to, że eksperyment Evernight w trzy godziny skończy się na tym, że tylko ja będę grał jako mistrz gry, tylko ja będę opowiadał, natomiast będę miał przed sobą grupę osób, które bądź co bądź, ale wysłuchają ciekawego, ciekawej historii, bo w Evernightie jest zawarta ciekawa historia. Z tym wiąże się moja druga obawa dotycząca graczy, czy im się to spodoba, czy gracze nadal będą czuli, że to jest dla nich gra i, i zabawa. O tym, czy im się podobało i o tym, czy ta obawa została rozwiana, posłuchajcie, posłuchajcie sami.
Czekaj, usiądę.
A hej, mamy drugi dzień Khakonu, jest dość późno, jesteśmy po sesji eksperymentalnej. Graliśmy w Evernighta, zajęło nam to niecałe trzy godziny. Jak się grało?
Interesujące doświadczenie. Interesujące. Grało się bardzo fajnie. Yy, no z tym, że nie wiem, czy bym coś takiego polecał drugi raz, żeby powtórzyć. Yy, mało odgrywania postaci, ale to nie był główny problem. Yy, Evernight jest dosyć liniową przygodą, jak się okazało, szczególnie w drugiej części, bo, bo na początku, kiedy eksploruje się podziemia, można sobie z tym jakoś poradzić, jest to logiczne, no ale później pewne wydarzenia dzieją się za szybko, no i nie mamy na co wpływać właściwie jako, jako drużyna. Ale z taką doświadczenie samo w sobie bardzo ciekawe. Cieszę się, że zagrałem, że miałem możliwość tak dobrze się bawić na Hakonie dwa tysiące jedenaście.
Okej. Co myślisz o mechanice? Trochę nietypowo była.
Mechanika nietypowa, ale no, raczej mi odpowiadała. Jasna, prosta, przejrzysta. Yy, zmusza do główkowania i to jest chyba naj, najfajniejsze, żeby korzystając ze spisanych wcześniej jakichś tam cech, atrybutów yy, postaci na bieżąco reagować do sytuacji. Yy, do mechaniki nic nie ma. Na pewno można ją gdzieś tam ulepszyć, poprawić, ale... Mm, ale najbardziej chyba mi przeszkadzała y, liniowość fabuły, y, no konkretnie tego, tego scenariusza. Ale udało nam się go załatwić w dwie i pół godziny. E, czasami mocno rzeczywiście skracając, ale to jest, to jest sukces. Poznałem całą kampanię.
Czy jeśli znasz całą kampanię, chciałbyś sobie zagrać w nią normalnie? Normalne scenariusze, takie długie, normalną kampanię? Z odgrywaniem?
Mm, no, podejrzewam, że gdybym preferował trochę inny styl gry, to, to na pewno. E, no tutaj, jak mówię, e, bardzo wiele bym pozmieniał. Sam pomysł na inwazję e, jakichś obcych istot na, na świat, e, na taką apokalipsę jest pociągający i być może kiedyś go przetestuję, no ale fabuła, e, fabułę mocno bym zmodyfikował.
Więc możesz sobie wpisać, tak.
Spoko.
Jeszcze nie wyszło.
Evernight w trzy godziny, jak się grało?
Ja żartowałem kwestią
Intensywnie.
Tak?
Tak.
O P D ki.
Tak? Czemu?
E, jak, czy chciałbyś spróbować jeszcze raz z jakąś inną
No ale czemu?
Ja się zgadzam, tylko nie spodziewałem się, że będziemy jeszcze grali.
kampanią? Czy to jest ciekawe? Czy to była rozrywka?
No ale tą postacią możesz grać gdzie indziej, nie?
E, dużym problemem było, myślę, to, że e, było
A ja, a możemy jutro zagrać, ja bym chciał jutro zagrać jeszcze. Skończyć albo coś.
Tylko kwestia, kwestia tego, że no wiesz, no, my na pewno będziemy składali jakoś tak w miarę normalnie, coś tak jak mówiłem, jednostki A pierwsze.
widać, że część graczy miała inne oczekiwania odnośnie tego, jaka ma być forma tego spotkania, niż inna część. I było jednak widać, że była potrzeba w e, niektórych, żeby
My będziemy składali jednostki A pierwsze, więc pytanie, o której wstaniemy, czy będziemy
A
jednak
planować coś grać.
możemy chłopaki przecież na zjawy sobie pokręcić.
dodać do tego fragmenty roleplaya, a nie za bardzo był na to czas i było widać, że różne
Przecież to jak to? Miesiąc z kawałkiem, nie?
Okej.
zdecydowanie ważne motywy e,
No, da, daleko nie macie, nie?
Okay.
zostały mocno skrócone, a zupełnie
Współorganizuję zjawę, tak, mam blisko.
To jest zjawa?
nieważne rozmowy między postaciami przeciągały się.
Konwencik w Warszawce.
Awangarda w wersji zimowej.
I nie powiem, że to nie było ciekawe, ale jednak e, miało się wrażenie, że odchodzimy od samej idei
Taka znacznie, znacznie mniejsza, bardziej nastawiona na tagowanie.
A ja przyjeżdżam kawałek przed zjawą.
Evernight w trzy godziny.
Mhm.
Więc nawet możemy dzień wcześniej się spotkać i zagrać, nie?
Co nie zmienia faktu, że jakby tak jeszcze sprecyzować przed grą, dokładnie ustalić, w co właściwie gramy, to na
No.
Wiesz, jak, jak, jak nie będziesz miał co ze sobą zrobić, ale pewnie masz już jakieś meliny w Warszawie.
pewno jeszcze raz bym chciał spróbować.
Okej. A jak mechanikę oceniasz?
Jeszcze raz?
Mówię, że jakbyś miał co ze sobą zrobić, ale pewnie już masz jakieś meliny w
Eksperymentalną?
No,
Mam meliny, mam, mam.
Warszawie, to jakby co,
e, jednak wymagała dopowiedzeń w trakcie.
jakby co, to mam, zazwyczaj mam dodatkowy pokój czy coś w tym stylu, to bez problemu, konfiguracji, coś w tym stylu.
I, e, ale myślę, że sam ogólny pomysł e, ma potencjał, zwłaszcza e, system tworzenia postaci.
Tylko że mój syn czasami w nocy głośno płacze jeszcze. Potrafi, potrafi nie dać spać.
Zazwyczaj się patrzy gdzieś obok.
Jejku, intensywnie, szybko, e, inaczej na pewno niż wszystko, co dotąd grałem.
W oczy Kakiemu jest w porządku. Przynajmniej na ten na
E,
Czy to był R P G?
tak, chociaż na pewno inny. Na pe-, na pewno inny, nie, dużo mniejsza, dużo mniejsza swoboda ruchu, e, e, <laughs> większa niż w Warhammerze trzeciej edycji, ale, ale mniejsza niż, e, niż, e, niż w normalnym R P G-u. E, a na pewno ze względu na duża, dużą ilość akcji, dużą zmienność, bardzo szybkie, bardzo dynamiczne, bardzo takie wprowadzające dużo, dużo, dużo dodatkowych elementów, generalnie fajnie.
E, Zrobiłbyś to jeszcze raz?
Tak.
Okej. Okay. A jak mechanikę oceniasz?
E, no wymaga trochę dopracowania jeszcze, nie? Bo to pewien, że tak powiem, starter był, ale, ale generalnie spójna, więc to już, to już jest dużo jak na, na początki jakiejś mechaniki.
Okej, dobra. I ostatni uczestnik um, eksperymentu Evernight w trzy godziny, Lucek.
Dobry, dobry wieczór.
Jak się grało w Evernighta w trzy godziny?
Kiepsko, bo mistrzowałem.
A Evernight trzy godziny to była prawie że klasyczna e, story gra dla mnie. Indie na, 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 na maksa, tak? Olewamy mechanikę e, klasyczną, e, są zasoby, kupujemy kawałki fikcji e, za, za, za określone zasoby i w ten sposób sobie radzimy z konstruowaniem świata i, i fikcji. Gadam nieskładnie, bo jest czwarta nad ranem i właśnie skończyłem prowadzić Wolsunga. To dlatego jestem mało składny.
Okej, ale jak, jak ci się grało? Y, czy to był fun? Czy...
Świetnie się grało, świetnie się grało, to jest, to było takie R P G, jakie lubię najbardziej, czyli e, żadnego tam pierdolenia o, nie wiem, <laughs> to co, chcesz to wyciąć, tak? A. Dobra, to jeszcze raz powiem.
A my się nie pi.
Dobra, raz, dwa, trzy, kawałek taśmy. E, świetnie się grało, bo to jest takie R P G, jak lubię. E, żadnych, nie wiem, rozdrabniania się nad e, liczeniem strzał w ekwipunku, zastanawianie się, czy mam żelazną rację, czy zjadłem już je wczoraj, a trzęsienia gaciami przed szarżującym goblinem. A ta, to była sesja nastawiona na wspólne opowiedzenie dobrej historii. Ja lubię takie rzeczy.
Czy czułeś, że twoja postać miała wpływ na to, co się dzieje w scenariuszu?
No, jak już dostałem pierścień nekromancji, to tak. Ale wcześniej to też. Nie, jasne.
Krasnoludy.
Moja postać nie, ja miałem, ja, ja gracz, tak? Bo to bo moja postać była tylko jednym z wielu narzędzi, którym dysponowałem
Mhm.
w budowaniu tej opowieści.
Fajnie. A jak mechanikę oceniasz?
A mechanika oparta na, na e, żetonach, za które, czy zasobach, za które kupuje się kawałki fikcji, to jest e, e, dobre, dobra rzecz do, do gier w stylu właśnie collaborative storytelling. E, trochę było tutaj zgrzytów, ale to dlatego, że nie wiedziałeś zupełnie, co chcesz osiągnąć. E, ja widzę tutaj dobry zalążek pomysłu, który jest warty dopracowania. Zdecydowanie. I e, jakby tabelka z progresem postaci, e, opisanie jej na, na, na takich dziwacznych, trzywarstwowych aspektach, to też było dobre, to też było dobre, bo tu są jakby dwa kawałki mechaniki, nie? Bo mówimy o dwóch rzeczach.
Mhm, tak.
To tabelka, którą lubisz, jest fajna, a sztony, których nie lubisz, też są fajne, ale trzeba je mocno poprawić.
No i pozwolił stworzyć bardzo, w bardzo krótkim czasie bardzo kolorowe i wyraziste postacie i to też było, też było fajne.
Okej. Dobra.
Tak, cieszyło mnie to, że e, nie mam tutaj, nie wiem, ograniczeń budżetu e, w budowaniu mojego, mo, mojego bohatera. Znaczy po pierwsze, że o rany rzuciłem tylko trzy, więc mój bohater będzie lebiegą i, i co ja teraz zrobię, nie? Z drugiej strony, to jest najgorszy model, losowanie postaci to jest najgorszy model dla mnie. Z drugiej strony, jak są budżety, e, no to tworzę sobie postać, ale nie mogę być we wszystkim totalnie zarąbisty.
Amen.
Czasami lubię grać taką postacią i, i, i co? I co mi zrobisz? E, a tutaj e, zrobiłem postać, która była taka, jaką chciałem, żeby była. Miała masę słabości, bo miała, bo, bo była e, taka i owaka, ale e, tam, gdzie chciałem, tam byłem dobry. Nie, w żaden inny sposób w klasycznej grze jest to nie do osiągnięcia.
Okej, czy chciałbyś powtórzyć em, y, taki motyw kampanii w trzy godziny?
Tylko godzinkę się prześpię, dobra?
<laughs> Okej, bo ja tak naprawdę to chciałem cię poprosić, bo mówiłeś, że Wolsunga prowadziłeś przed chwilą. E, e, poprowadzisz nam Operacja Wotan w trzy godziny?
Tak. No tylko się godzinkę prześpię.
Podsumowując, Evernight w trzy godziny udał się, eksperyment wyszedł, jestem bardzo zadowolony z tego eksperymentu. Wydaje mi się, że jest to świetne rozwiązanie, naprawdę najlepsze, jakie jestem w stanie sobie wyobrazić rozwiązanie dla mistrzów gry, którzy zastanawiają się, czy nie kupić sobie Evernighta, albo mistrzów gry, którzy kupili sobie Evernighta i nie mają czasu go przeczytać i nie wiedzą, co jest w środku. W trzy godziny, prowadząc tą sesję w trzy godziny, poznacie e, całego Evernighta e, i będziecie w stanie podjąć albo decyzję o tym, czy zacząć ją prowadzić, czy decyzję o tym, czy kupić ten e, podręcznik. E, dlatego też, e, idąc za ciosem, za sukcesem <laughs> tego eksperymentu, na najbliższym konwencie i myślę, że na następnych konwentach, jeśli znajdą się gracze, mistrzowie gry, chętnie poprowadzę Wam Evernighta w trzy godziny na tej mechanice z ewentualnymi modyfikacjami, gdyż no, ta mechanika non-stop, non-stop się zmienia i ewoluuje. Po, po tym eksperymencie, który miał miejsce na Khakonie, mam już nowe pomysły, w jaki sposób usprawnić jeszcze bardziej tą mechanikę, żeby była jeszcze bardziej mm, wygodna, jeszcze bardziej fajna, jeszcze więcej e, radości i satysfakcji sprawiała. Najbliższy konwent, na którym będzie, to będzie Zjawa, tak więc zapraszam Was na Zjawę. Jeśli jedziecie na Zjawę, to e, zapraszam Was na Evernighta w trzy godziny.